Kto kurwa podaje kartę firmową, kurwa, pijanemu człowiekowi do kierownicy? Nie, nie.
Odkręcę. Tam nie kładź, daj to do ręki.
No mam pod piną mam, kurwa.
Dawaj to! Dawaj tam śrubkę.
Wpadnie ci i zobaczysz, będziesz gorsza lipa.
Tu połóż. Ty geju.
Będziesz hitem internetu.
Na bank. Bez twarzy.
Nie, czekaj, podniesiemy jeszcze tam.
Odjebałeś.
Patrzymy, ona sobie elegancko leży na asfalcie, a my kurwa kręcimy jak debile.
Mhm. To ty kręcisz.
Jeszcze?
Nie, jeszcze górę. Ta obudowa.
Ta.
No ta.
A nie, czekaj, sprawdzę czy... Bo to w chuj głęboko sięga, wiesz, o co chodzi.